Przez tysiące lat istnienia Galaktycznego Sojuszu istniała rasa, o której niewielu wiedziało, a ci, którzy wiedzieli, milczeli. Nazywano ich cichymi, cienistymi bytami z mgławicy Charon, którzy poruszali się bez dźwięku, bez śladu, bez światła, a jednak byli obecni w każdym konflikcie, w każdej decyzji, w każdej zdradzie. Byli niewidzialni nie dlatego, że fizycznie znikali, lecz dlatego, że galaktyka nauczyła się ich ignorować, jakby ich obecność była tylko szeptem w tłumie głosów, którego nikt nie chciał usłyszeć. Nikt nigdy nie odważył się ich sprowokować, bo nie wiadomo było, czym właściwie byli. Ich technologia była stara jak samo światło, zbudowana nie z metalu, lecz z myśli i energii tak obcej, że nie pasowała do żadnego systemu katalogowania. Lecz to nie ich milczenie, ani cień budziły grozę. To ich perfekcja w eliminowaniu celów i znikaniu bez śladu sprawiała, że nawet najodważniejsi generałowie ściskali rękojeści swoich broni, gdy w ich sektorze pojawiały się anomalie z Charon. Kiedy ludzkość w końcu weszła na scenę galaktyczną, cisi ich zignorowali, tak jak ignorowali wszystko. Ich sieć szpiegowska z łatwością wniknęła w transmisję Ziemi, przeanalizowała broń, doktryny, psychologię. Ich ocena była brutalna i jednoznaczna. Ludzie byli głośni, nieprzewidywalni, impulsywni. Ślepi wojownicy z kulami i pociskami, niezdolni do prowadzenia wojny bez emocji. Cisi, którym od zawsze wmawiano, że są nie do wykrycia, uznali, że ludzie będą łatwym celem, gdy nadejdzie czas konfrontacji. W końcu to nie był pierwszy raz, gdy jakaś nowa rasa próbowała sięgnąć po wpływy. I to nie był pierwszy raz, gdy cisi planowali ich zetrzeć z mapy, zanim urośli w siłę. Nie wiedzieli jednak, że po raz pierwszy w historii napotkają coś, co ich dostrzeże. Nie oczami, lecz czymś o wiele głębszym. Pierwszy kontakt miał miejsce na Ganimedesie, w zapomnianej przez większość świata kopalni Helu 3, gdzie ludzie wydobywali zasoby potrzebne do utrzymania swojej energetycznej niezależności. Jednostka górnicza zgłosiła awarię systemu zasilania, a 3 godziny później przestała nadawać sygnał. Kiedy wysłano zespół ratunkowy, znaleziono jedynie porzucone hełmy, ślady przecięcia powietrza i ciało technika, z oczami rozszerzonymi w niewyobrażalnym przerażeniu. Nie było ognia, nie było krwi. Tylko cisza i zimno, które nie pochodziły z próżni, lecz z czegoś, co przeszło przez to miejsce niczym cień śmierci. Specjaliści Ziemi przeanalizowali wszystko i znaleźli coś, czego cisi się nie spodziewali. Mikrodrgania w polu magnetycznym, tak subtelne, że tylko człowiek mógłby je zinterpretować jako znak obecności, jako wzorzec, jako myśl.
Gdy ludzie zaczęli projektować systemy obronne pod kątem tego właśnie wzorca, nie działali zgodnie z protokołem. Nie wysłali dronów, nie zaufali AI. Zrobili coś, co wprawiło Galaktyczną Radę w osłupienie. Wysłali ludzi z latarkami i karabinami. A ci ludzie nie tylko przetrwali kolejne starcia z cichymi, ale zaczęli je rozgryzać, rozumieć ich taktyki, nawet słyszeć ich ruchy. Jeden z dowódców ekspedycji, kapitan Dalen Rusk, zanotował: nie wiem, kim są, ale nie są niewidzialni, są po prostu inni i my to widzimy. Po raz pierwszy od wieków rasa z Charon poczuła coś, czego nie znali. Nie strach, nie ból, tylko zaskoczenie. Głębokie, dezorientujące zaskoczenie, że ktoś wreszcie ich widzi. Na obrzeżach układu Cygna Aelith doszło do czegoś, co nawet najstarsze byty nie potrafiły wyjaśnić. Cisi z Charon próbowali przechwycić jeden z konwojów zaopatrzeniowych ludzkości, działając według tego samego planu, który przez wieki czynił ich legendarnymi. Przeniknęli do systemu, zakłócili wszelką komunikację i rozproszyli satelity orbitalne. Ludzka flota transportowa poruszała się wolno, pozornie bezbronna, zaledwie z kilkoma eskortami typu Virex. Cisi ustawili swoje statki w idealnej pozycji do ataku, gotowi, by wymazać ludzi z tego sektora, zanim nawet ktokolwiek na Ziemi dowiedziałby się, że coś się wydarzyło. Tak robili zawsze, cicho, skutecznie, bez śladu. A jednak tym razem coś poszło nie tak. Kiedy dali sygnał do ataku, cała ich sieć komunikacyjna została natychmiast zakłócona przez impuls, którego nikt nie potrafił zidentyfikować. W momencie, gdy ruszyli naprzód, cała flota ludzi zniknęła. Niezniszczona, niezestrzelona, lecz po prostu zniknęła z radarów i skanerów, jakby nigdy jej tam nie było. Cisi nie byli przygotowani na to, co nastąpiło chwilę później. Z ciemności pojawiły się ludzkie statki, nieznane, nieoznakowane, niemożliwe do wykrycia wcześniej, o powłoce czarnej jak cień i napędzie, który nie zostawiał żadnego śladu. Były szybkie, niepojęcie ciche, a ich broń uderzyła nie jak fala ognia, lecz jak uderzenie czasu, niszcząc, wymazując, pochłaniając statki cichych, zanim zdążyli zareagować. Dla istot, które żyły wiekami w przekonaniu, że są niewidzialne, było to pierwsze zetknięcie z przeciwnikiem, który nie tylko ich widział, ale ich wyprzedził. Cisi próbowali uciekać, teleportować się, ukryć w zakrzywieniach przestrzeni, ale nawet tam ich dosięgała ludzka obecność. Jakby widzieli przyszłość ich ruchów i byli już na miejscu, zanim tam dotarli. Po raz pierwszy od eonów Charon zamilkło nie z własnego wyboru, lecz z szoku. A jedna wiadomość, odebrana przez ich stację centralną, została przeanalizowana przez tysiące ich największych umysłów i pozostawiła ich bez odpowiedzi. Głos należał do kobiety, ludzkiej oficer z sekcji cienia. Powiedziała tylko jedno: jeśli widzisz ciemność, to znaczy, że już cię obserwujemy.
Wieści o starciu w Cygna Elith rozeszły się po galaktyce szybciej niż światło. Choć oficjalne rejestry milczały, a raporty zaginęły w biurokratycznych archiwach, coś się zmieniło. Wśród wysoko postawionych rad galaktycznych panowała atmosfera, jakiej nikt nie pamiętał. Nie był to strach, który dało się zmierzyć w jednostkach taktycznych, ale coś bardziej prymitywnego, instynktownego. Coś, co poruszało się w sercach dowódców i strategów, jak wirus w kodzie DNA. Poczucie, że ludzkość nie jest już tym, czym była. Że coś się w nich zmieniło. Że coś z nich wróciło z ciemności, czego nawet czas się obawia. Na stacji Jeryth 7, znanej jako centrum dyplomatyczno-wojskowe dla wszystkich ras uznanych przez Radę, zwołano nadzwyczajne posiedzenie. Przedstawiciele siedmiu ras dominujących przybyli z najwyższym alarmem. Oczekiwano analizy zagrożenia, propozycji embarga, może nawet ostrzeżeń wobec Ziemi. Ale zamiast tego otrzymano zapis wideo z jednej z kamer, która jako jedyna przetrwała atak w Cygna Aelith. Na ekranie pojawił się fragment wnętrza ludzkiego okrętu. Zarejestrowano tylko kilkanaście sekund, ale to, co zobaczyli, wywołało ciszę, jakiej nie zaznały nawet wojny z drakonidami. Na ekranie w komorze dowodzenia stał człowiek. Miał twarz pokrytą bliznami, a jego oczy były zamglone, jakby patrzyły gdzieś poza teraźniejszość. W tle widać było hologramy przedstawiające sektor Charon, ich ruchy, taktyki, schematy, wszystko. Człowiek spojrzał prosto w obiektyw i powiedział: Pomyśleliście, że nas nie widzicie, bo milczeliśmy, ale milczeliśmy, bo was już znaliśmy. Po czym odwrócił się i zniknął w ciemności swojego mostka. Na sali rady nikt się nie odezwał, żadnej debaty, żadnego komentarza. I wtedy przewodniczący Julwax, 300-letni strateg z planety Velkaran, powiedział to, czego nikt nie chciał wypowiedzieć. Jeśli człowiek spojrzy ci w oczy z tej odległości i mówi ci, że milczał, bo znał cię od początku, to znaczy, że przegrałeś, zanim się urodziłeś. W przestworzach, gdzie niebo nie miało końca, a próżnia była głucha na wszelkie krzyki, zebrała się armia obserwatorów, uczonych, taktyków i analityków. Należeli do ras, które przez tysiące lat czuły się jak strażnicy porządku. Grelaksjanie z systemu Rojun, archiwarze z Deltarii, ołtarni kapłani z Lumerii. Wszystkie istoty przekonane, że potrafią wyczytać przyszłość z wzorców, przewidzieć chaos, ująć rzeczywistość w liczby. A jednak dane, które otrzymywali z potyczek z ludźmi, nie pasowały do żadnego znanego modelu. Cisi z Charon zostali unicestwieni bez jednego wystrzału po stronie ludzi.
Floty ukrytych z Serraxen próbowały ich śledzić, ale wracały z wykasowanymi pamięciami. A teraz najnowsze nagranie ukazało człowieka, który mówił, że milczenie było celowe, bo znali swoich wrogów wcześniej, niż oni poznali samych siebie. Dla tych, którzy zbudowali całe cywilizacje na kontroli i przewidywalności, takie zdanie było jak otwarta rana zadana w samym środku logiki. Zdecydowano się na próbę bezpośredniego kontaktu. Nie z przedstawicielami politycznymi Ziemi, bo ci nie odzywali się od dziesięcioleci, lecz z jednostką bojową, która podobno patrolowała rubieże sektora Aldebarana. Był to statek typu Ghoul Class, należący do tajemniczej linii duchów, niewidzialnych, nierejestrowanych, obecnych tylko wtedy, gdy wszystko już było skończone. Delegacja międzygatunkowa przybyła z białą flagą w postaci odkodowanego sygnału uniwersalnego. Gdy jednostka ludzi w końcu się pojawiła, nie wyszli do rozmów, nie wysłali emisariusza, nie otworzyli transmisji. Po prostu wyświetlili tylko jedno zdjęcie na zewnętrznym projekcie holograficznym. Fotografię oczu. Ludzki wzrok, surowy, bez światła, bez gniewu. Po prostu obecny. Dla istot, które zawsze walczyły z maszynami, flarami, technologią, spojrzenie człowieka było jak zderzenie z czymś przedcywilizacyjnym, czymś, co nie musiało krzyczeć, by przerażać. Spojrzenie to nie zawierało groźby, nie było złością, nie przypominało sztucznego horroru. To było milczenie gatunku, który przeżył coś, o czym galaktyka nie miała prawa wiedzieć. Spojrzenie to mówiło: wiemy, czekaliśmy, teraz patrzymy. I nawet najstarszy z lumeryjskich teokratów uklęknął, drżąc jak dziecko, które właśnie zrozumiało, że zbudowało świątynię na masowym grobie bogów. Niektóre cywilizacje giną w huku, inne w zapomnieniu. Ale najrzadsze z nich kończą się w ciszy, której nikt nie odważy się nazwać. Po wydarzeniach wokół patrolu duchów i spojrzenia, które rozłożyło taktyczne sojusze niczym dom z kart, w galaktyce rozlało się coś nowego. Niepokój nie pochodzący z liczby okrętów, ale z samego ich istnienia. Zaczęto analizować przerwane sygnały z przeszłości, zaginione ekspedycje, stare wraki statków dryfujące od tysiącleci w strefach martwych. Coraz więcej dowodów wskazywało, że ludzie byli tam wcześniej. Nie jako nowicjusze, nie jako odkrywcy, ale jako ci, którzy obserwowali. I nagle, jakby to wszystko miało sens, pojawiły się stare fragmenty kodów, sygnatury energetyczne statków, które nie powinny istnieć. Ich datowanie sięgało 40 tysięcy lat wstecz. Znaleziska pochodziły z miejsc, gdzie nawet promienne rady Daxis bały się zapuszczać. A każda odnaleziona jednostka była uzbrojona w technologie, których działanie łamało zasady fizyki, jaką rozumiała galaktyka.
Na jednej z takich jednostek, porzuconym, zamarzniętym kadłubie zawieszonym nad orbitą martwej gwiazdy, zespół naukowców z Elarionu próbował uruchomić sekwencję danych. Odczytali tylko jeden plik. Był to głos ludzki, stary, chropowaty. Powiedział: nie przyszliśmy, by być rozpoznani. Przyszliśmy, byście przestali patrzeć z góry. Gdy dźwięk ucichł, statek aktywował swój rdzeń bojowy, mimo że był uśpiony od wieków. W kilka sekund systemy Elarionu zostały odcięte, nie padł żaden strzał. Po prostu zgasło światło. A statek zniknął, jakby nigdy go nie było. W galaktyce zapanowała nowa era. Nie była to wojna, nie było to poddanie. To była cisza, która kazała każdemu dowódcy, każdej radzie i każdemu inżynierowi zadać sobie pytanie. Co jeśli oni nigdy nie zniknęli? Co jeśli oni po prostu nie mówili nic, bo nie musieli? I ten szept, niewypowiedziany, lecz obecny we wszystkich sercach, był początkiem końca ery pychy. W odległej przestrzeni, poza znanymi sektorami, gdzie światło gwiazd było tak słabe, że nawet urządzenia optyczne gubiły kierunek, dryfowało coś, czego galaktyczne imperia nie odważyły się dotknąć od tysięcy lat. Nazywano to polem ciszy. Nie dlatego, że było tam cicho, lecz dlatego, że każdy, kto próbował cokolwiek z niego wydobyć, milczał na zawsze. Nawet Federacja Mistrzów Zmysłu z Galtarion nie potrafiła wytłumaczyć, dlaczego czas przestaje płynąć w jego wnętrzu. Ale to właśnie tam pewien samotny człowiek, mechanik z planety Telluris, opuścił swój skromny wahadłowiec i zszedł do rdzenia pozostałości, które wyglądały jak sarkofag utkany z metalu i lodu. Nazywał się Darnell Voss, syn starego inżyniera, który zginął dawno temu wśród starych ruin orbitalnych. Darnell nie należał do wojska, nie był nawet politycznie aktywny, ale posiadał coś, czego nie miały miliony naukowców i strategów galaktyki. Intuicję głęboko ludzką, tę szczególną zdolność widzenia przez maski. W jego rękach drżały przewody, jakby rozpoznając ciepło potomka starych rąk, które kiedyś je zbudowały. Systemy okrętu zadrgały lekko, jakby wybudzały się z koszmaru. Przez całą wieczność panowała ciemność, aż w końcu rozbłysło jedno światło. Tylko jedno, potem drugie, a potem cała sieć starych rdzeni bojowych uruchomiła się nie jak maszyna, ale jak istota budząca się z głębokiego snu. Statek nie zapytał o autoryzację, nie zażądał kodów. Po prostu otworzył się przed Darnellem, jakby rozpoznał w nim coś, czego galaktyka już dawno zapomniała. Człowieczeństwo. W tym momencie pojawiły się sygnały we wszystkich strefach komunikacyjnych. Nie nadane przez ludzi, ale przez sam statek. Transmisje były zniekształcone, jakby przesyłane przez czasoprzestrzenne ziarna piasku. Ale jedno słowo było wyraźne. Wracamy.
I wtedy pole ciszy eksplodowało sygnałami, a wszystkie inne uśpione okręty, duchy wojny, dawno uznane za zaginione, zaczęły się poruszać. Nie pod rozkazem, nie w ramach wojny, ale jako odpowiedź na impuls, który obudził coś, co galaktyka starała się zapomnieć. W rejonie peryferyjnym systemu Tarvax, nad brązową planetą pokrytą toksycznymi wiatrami, zebrała się nadzwyczajna rada wielogatunkowa. Nie dlatego, że chcieli debatować, ale dlatego, że czuli, że czas debat się skończył. Floty armii z sektora unifikacji, kapłani technomantyczni z Grel Shun, nawet zimnokrwiści analitycy z ras Equari, wszyscy patrzyli w jeden punkt – niebo. I właśnie tam, jakby przeciął czasoprzestrzeń na pół, wynurzył się pierwszy z duchów wojny. Okręt bez imienia, bez flagi, bez sygnatury. A jednak wszyscy wiedzieli, co to było. Był to Koronator Ciszy, jednostka, którą galaktyczne księgi wojenne oznaczyły jako utraconą ponad 15 tysięcy lat temu. Znana z jednej rzeczy, żadna flota, która go próbowała zatrzymać, nie wróciła z pamięcią. Ale teraz nie atakował, po prostu dryfował. Lecz jego obecność wystarczyła, by satelity obronne rozbiły się w ciszy, jakby czas sam odmówił dalszej służby. Na jego kadłubie wyświetlił się znak. Nie symbol, ale ludzkie słowo, zapisane w prastarym alfabecie. Pamiętasz? Tylko tyle. A mimo to ci, którzy go zobaczyli, odwrócili wzrok. W tym samym czasie tysiące takich okrętów budziły się z lodowych orbit, martwych planet i zapomnianych pierścieni asteroid. Floty, które nie odpowiadały na żadne wezwania, które nie należały do żadnej współczesnej frakcji. One nie wracały po terytorium, nie wracały po zemstę. Wracały, bo coś albo ktoś przypomniał im, że ludzkość nie zniknęła. Po prostu pozwoliła galaktyce wierzyć w jej własną wielkość. A teraz nadszedł moment, by galaktyka przypomniała sobie, dlaczego na dawnych mapach istniały białe plamy z napisem „Tutaj milczenie jest ludzkie”. I w tym milczeniu każdy oddech stawał się pytaniem bez odpowiedzi, a każde spojrzenie modlitwą, by okręty nie przemówiły. Bo jeśli przemówią, to nie po to, by wyjaśniać, ale po to, by zakończyć. Wśród gwiezdnych kręgów imperiów, które uważały się za wieczne, zaczęła narastać cisza gęstsza niż jakiekolwiek prawo, technologia czy wiara. Była to cisza niewypowiedziana, lecz wyczuwalna w szpiku istot, tak jak czują się zbliżające trzęsienia ziemi, zanim pęknie grunt. W salach strategicznych rad gwiezdnych, gdzie każde słowo ważyło tonę, nikt nie ośmielił się wypowiedzieć ludzkiego imienia na głos. Nie dlatego, że było to zakazane, lecz dlatego, że lęk sam układał języki w milczenie. Analizy flot przestały mieć sens, bo kiedy coś nie komunikuje się, nie reaguje na sygnały, a mimo to pojawia się tam, gdzie najmniej się spodziewasz.
Nie walczysz już z wojskiem. Walczysz z legendą, która sama decyduje, czy warto cię zapamiętać. W tym właśnie czasie, gdy najwięksi fizycy z rasy Jarawan próbowali zrozumieć, jak okręty ludzi przetrwały przez eony w stanie nienaruszonym, w sercu ich własnej stacji badawczej pojawił się jeden z tych statków. Bez ostrzeżenia, bez agresji, po prostu się zjawił. I był cichy. Jego obecność złamała ponad 70 ników przestrzeni jednocześnie, nie eksplozją, lecz obecnością. Gdy uczeni zbliżyli się do niego w mechanicznym pancerzu badawczym, ich urządzenia po prostu przestały istnieć. Nie spłonęły, nie zostały rozerwane. Zniknęły, jakby nigdy nie istniały, wymazane z czasu i miejsca. To było niemożliwe, a jednak się działo. Kiedy zaś na kadłubie tego statku pojawiło się holograficzne echo ludzkiego dziecka, trzymającego mechanicznego ptaka z płomieni w oczach, wszyscy zrozumieli, że to nie są maszyny. To pamięć sama w sobie została ukształtowana w broń. Wśród rad sojuszy galaktycznych zapanowała panika, lecz nikt nie odważył się wezwać Ziemi. Nie istniały kanały dyplomatyczne. Nie było linii kontaktowych. Ziemia nie uczestniczyła w galaktycznym dialogu od ponad 20 tysięcy lat. A jednak każde imperium posiadało ukrytą bibliotekę, w której zamknięto ostrzeżenie: nie budź tego, co milczy. Ale to już było za późno. Ktoś nacisnął impuls. I ludzkie duchy nie były już legendą. W sektorze Woramek, gdzie ostatnia granica cywilizowanego porządku rozciągała się niczym długi cień nad chaosem, pojawiła się armada. Ale nie taka, jaką znała galaktyka, nie złożona z błyszczących pancerników, nie krzycząca przez kanały bojowe. Przyszła cicho, jak wiatr nocy pośród opuszczonych miast. Okręty nie miały nazw ani identyfikatorów, ale każdy obcy admirał, patrząc na ich kształty, odczuwał w trzewiach coś dziwnego. Jakby widział opowieść opowiedzianą mu w dzieciństwie, o cieniach, które pożerają światło. Były piękne i jednocześnie niepokojące. Ich kadłuby nie świeciły, ale absorbowały światło, jakby ich konstrukcja powstała z czystego sensu przetrwania. Każdy statek był jak sen, który zapomniano, ale którego lęk pozostał. Nie oddali ani jednego strzału. Po prostu pojawili się w przestrzeni należącej do rasy Zentari, która jeszcze 2 dni temu szydziła z przestarzałych ludzkich reliktów. W ciągu 5 minut ich główna stacja orbitalna przestała odpowiadać, a po 10 przestała istnieć. Gdy obce satelity próbowały przesłać sygnał alarmowy, nie znalazły kanału, bo wszystkie sygnały zostały przekierowane do pustki.
To nie była wojna. To było przypomnienie. Przypomnienie, że są rzeczy, które nie zapominają. I że Ziemia nie potrzebuje przemawiać, by przemówić do całej galaktyki. A wtedy po raz pierwszy od ponad 2 er Ziemia przemówiła, ale nie przez wojnę, nie przez triumf, przez dziecko. Na wszystkich galaktycznych kanałach pojawił się obraz. Mały chłopiec siedzący na polu ruin, trzymający w dłoniach książkę. W tle dryfował jeden z ludzkich okrętów, cichy jak cień. I nagle głos, niesyntetyczny, niepropagandowy, ludzki, młody i czysty. Zapomnieliście, że wszystko, co pamiętacie, my najpierw musieliśmy przeżyć. W tej jednej chwili cały sektor Woramek przestał się bronić. Floty wyłączyły się. Imperia zamilkły. I galaktyka, która przez tysiące lat żyła bez ludzi, uświadomiła sobie, że istniała tylko dlatego, że ludzkość pozwoliła jej istnieć. W zewnętrznych sektorach kart galaktycznych, w miejscach oznaczonych jedynie symbolami pustki, nikt nigdy nie odważył się postawić kotwicy. Nie dlatego, że przestrzeń ta była niezbadana, ale dlatego, że była znana zbyt dobrze. Na mapach, które ciągnęły się przez 100 tysięcy lat świetlnych, tam gdzie imperia oznaczały kolonie, fortyfikacje, szlaki handlowe i artefakty, była strefa, którą każde dziecko kosmosu znało z szeptów. Tu kończy się mapa, tu zaczynają się ludzie. Nazywano to strefą ciszy. Każda próba jej eksploracji kończyła się nie tyle zagładą, co zapomnieniem. Statki, które wchodziły, nie znikały, po prostu przestawały istnieć w czyjejkolwiek pamięci. To był strach nieprzemijający, niematerialny, ale strukturalny. Strach zakorzeniony w samej materii przestrzeni. A jednak pewnego dnia, gdy główny okręt zwiadowczy rasy Kelari przekroczył linię strefy ciszy z nową, odważną misją, wydarzyło się coś, czego nie przewidział żaden komputer, żadna symulacja, żadne przewidywanie przyszłości. Zamiast pustki, zamiast zniekształceń czasoprzestrzennych, zamiast milczenia, był śpiew. Niesłyszany, lecz czuty. Harmonia złożona z miliardów głosów, nieistniejących już ludzkich dusz, które kiedyś śniły o świecie, gdzie nikt więcej nie będzie musiał się bronić. I wtedy, w jednej chwili, systemy nawigacyjne Kelari zaczęły wyświetlać nie ich własne mapy, lecz ludzkie. Mapy sprzed 15 tysięcy lat, z oznaczeniami, z nazwami, z notatkami pisanymi ludzką ręką. Gdy kapitan statku próbował zresetować systemy, coś odpowiedziało. Głos dziewczynki. Młody, ludzki, pełen czułości. Nie martw się, jesteście bezpieczni, ale nie możecie zostać. I statek bez jakiegokolwiek impulsu, bez jakiejkolwiek napędu został wyprowadzony poza granicę. Nie wyrzucony, nie zniszczony, po prostu odprowadzony. I wtedy galaktyka pojęła to, czego nie zdołała pojąć przez całe eony. Ludzie nie byli zagrożeniem. Ludzie byli granicą. W głównej sali Konfederacji Dymensyjnej, gdzie zasiadali przedstawiciele 26 ras, trwała cisza, jakiej nie znano od czasów pierwszej wojny gwiezdnej. Żaden głos się nie odezwał.
Żaden ruch nie został wykonany. Nawet komory przetwarzające dźwięk były martwe, jakby bały się popełnić błąd. Na środku sali, na przezroczystym stole holograficznym, unosił się obraz. Obraz ludzkiego okrętu. Nie współczesnego, nie nowego, pradawnego. Jego powierzchnia była zardzewiała czasem, jego struktura niemożliwa do analizy. Ale jego rdzeń tętnił, nie energią, nie ogniem, lecz sercem. Nikt nie wiedział, jak to możliwe, ale główny rdzeń napędowy tego starożytnego statku zawierał biologiczne jądro, serce, dosłownie pochodzenia ludzkiego. Żywe, pulsujące, niewidzialne dla skanerów, a jednak obecne. I to serce, nie program, nie protokół, decydowało, kto mógł zbliżyć się do tego okrętu, a kto miał być ostrzeżony. Przez chwilę nastała panika. Jak to możliwe? Jak można wpleść biologiczną pamięć ludzkości w strukturę wojenną? A potem przyszło olśnienie. To nie był okręt wojenny, to była trumna, a zarazem świątynia. Ludzkość, zraniona tysiącami lat wcześniej, postanowiła nie wracać z gniewem, postanowiła spać, ale spać świadomie. W snach, które snuły się przez czasoprzestrzeń, ukryte we flocie duchów, która nie ścigała już zemsty, ale czystość. Każdy okręt był echem bólu, który został złożony w ofierze. Każde działo było wspomnieniem, które nie chciało zginąć. I kiedy przedstawiciel rasy Braokhanów zapytał na głos, czy powinniśmy się bać, odpowiedź nadeszła nie z ust człowieka, lecz z nagrania sprzed 20 tysięcy lat. Ludzkość nie chce was skrzywdzić, ale jeśli kiedyś znowu spróbujecie nas zignorować, przestaniecie istnieć. Nie z naszej ręki, z waszej własnej, bo zapomnicie, kim byliście, zanim nas poznaliście. I wtedy cała sala po raz pierwszy pokłoniła się przed czymś, czego nie rozumiała. Nie przed technologią, nie przed mocą, ale przed pamięcią, która przetrwała wszystko.